Dzień dobry wieczór. Witam Cię bardzo serdecznie. U mnie jest akurat późne popołudnie. Mm, jaki to my mamy dzisiaj dzień? Chyba środę. Ale jakie to ma znaczenie? I tak odsłuchasz, kiedy odsłuchasz i usłyszysz, kiedy usłyszysz. Tak mówi zawsze Gary Douglas, twórca metody Access Consciousness, według której e, pracuje z ciałami, ale też jako e, werbalny <laughs> coach, szkoleniowiec. Gary mówi o facylitatorach, że to jest taki coach podążający za energią wszechświata. Hmm. Podoba mi się to. Nazywam się Maja Lesińska, jestem certyfikowanym facylitatorem Access Consciousness i dziękuję, że tutaj jesteś. Chyba miałam dzień przerwy, ale też, prawdę mówiąc, nie obiecywałam, nie zobowiązywałam się do tego, że będę codziennie, bo jedne, jedyne, co jest pewne w naszym życiu, to zmiana. I kiedy my mamy na to przyzwolenie i kiedy podążamy za tą zmianą, wtedy czujemy mniej oporu, mniej e, strachu, e, mniej zakleszczania się e, i takiej wewnętrznej wojny. I to samo stwierdzenie, że jedyne, co jest pewne w życiu, jest zmiana, jest zmianą, daje też ogrom możliwości, bo kiedy my zaczynamy w taki sposób patrzeć na siebie i na swoje życie, to dostrzeżemy w tym coś absolutnie magicznego. Zastanawiasz się pewnie, co teraz powiem. Magicznym dla mnie jest to, że nie ma takiej rzeczy, nie ma takiej sytuacji, nie ma takiego samopoczucia ani stanu, w którym jesteś, którego nie można zmienić. Bo to jest jedyna stała w twoim życiu, że wszystko się zmienia, ale jeśli zaangażujesz się w to i czujesz gorącą w sobie chęć i gotowość, to zmienić możesz w tym, w tym życiu absolutnie wszystko.
Na tych podcastach opowiadam o ciałach, bo z ciałami pracuję na, na co dzień i to w swoim ciele naj, dostrzegam największą przemianę i ogrom wsparcia i poprzez dochodzenie, budowanie tej relacji ze swoim ciałem dostrzegłam, każdego dnia dostrzegam, że ciało jest naszym największym darem, bo świadomość do nas przychodzi zawsze poprzez ciało. Nie będę się powtarzać, bo o tym już mówiłam we wcześniejszych odcinkach. Jeśli wracasz do mnie albo jesteś tu przypadkowo akurat na tym nagraniu, to zachęcam Cię, żebyś wrócił, wróciła od początku, bo może to gdzieś coś połączy i w Twojej głowie, w Twoim życiu, w Twoim postrzeganiu tego, w czym jesteś i dostrzeżeniu, hmm, chcę to zmienić. A o czym dzisiaj? Często pytacie mnie, jak kochać siebie? Czy łatwo jest kochać siebie? Albo jak to zrobić, by pokochać siebie? I tutaj nie ma jednej definicji. Tyle, ile nas, osób gotowych doświadczyć tego odkrycia, tego uczucia, tego rodzaju relacji ze sobą, tyle dróg, poprzez które te osoby dochodziły. Pamiętaj, że to wszystko, co ja tutaj opowiadam, jest moim interesującym punktem widzenia na podstawie moich doświadczeń. Możesz się inspirować, ale to nigdy nie jest zero-jedynkowe i nigdy nie jest takie samo. Nawet jeśli przytaczam doświadczenia, e, tudzież dzielę się wrażeniami z sesji indywidualnych, to, to zawsze jest sesja indywidualna danej osoby i danego ciała. Jak to jest z tym kochaniem się? Czy to w ogóle jest możliwe? Chyba już o tym mówiłam, na pewno pisałam, że nikt tak naprawdę, nikt nas nie nauczył kochać siebie. Um, no ja jestem akurat osobą trochę wcześniej urodzona, nie wiem ile ty masz lat, bo gorąco wierzę, że młodzież, dzieci, które rodzą się w tym złotym wieku, w tym czasie magicznych przemian, Trafiają na rodziców, którzy doskonale wiedzą, co wzmacniać w dziecku i na podstawie swoich doświadczeń chcą pokazać im, że są darem i że zasługują na miłość samego siebie. Ale większość z nas, myślę sobie, e, po prostu nie ma tego. Wyszła z deficytem i z przekonaniem, że to jest ostatnia rzecz, o którą należy się pochylić, nad którą należy się pochylić, o którą należy się starać, bo przecież to jest egoizm, bo przecież kochanie siebie jest narcystyczne, bo przecież mamy dzieci, mamy żony, mamy mężów, mamy rodziców, mamy dziadków, być może jeszcze kogoś, kto w pierwszej kolejności stawia się w tej kolejce do kochania. A gdzie ty jesteś? To, że nigdy na siebie nie patrzymy jako na kogoś, kogo można by kochać, to jedno, ale ta strona ma dużo gorsze oblicze, dużo cięższy kaliber, bo w zdecydowanej większości, patrząc na siebie, przepełniamy się osądem, przepełniamy się poczuciem winy, czujemy ciągły niedosyt, a to ciąży w naszym ciele. I kiedy my, to jest slogan, na pewno to słyszałaś już nieraz i na pewno to słyszałeś nieraz, że dopóki nie pokochasz siebie, nie zbudujesz żadnej relacji. Kiedyś się z tego śmiałam, pukałam w głowę, mówiłam serio, Boże, ile razy mogę tego słuchać? Przecież ja lepiej wiem. Hmm. Ciekawe, czy też tak masz. Było to zawsze dla mnie jakąś fanaberią, teorią, która w ogóle nie ma nic wspólnego z tą prawdą, którą ja przecież wiem, jak jest. I że ja swoją miłością i swoją dobrocią zmienię każdego, którego będę obdarowywać miłością, więc jakie to ma znaczenie, czy ja siebie kocham, czy nie. Otóż x lat później E, kiedy zaczęłam zmieniać tą swoją relację ze sobą, zaczęłam doskonale rozumieć, dlaczego pewne związki, pewne relacje wyglądały tak, a nie inaczej, dlaczego się kończyły, e, dlaczego czułam się porzucona, dlaczego czułam się okłamana, dlaczego czułam się zdradzona. Bo dopóty, dopóki sam siebie okłamujesz, dopóty, dopóki sam siebie zdradzasz, dopóki sama siebie porzucasz, to energia tego, co masz w sobie, nawet głęboko zakopane pod dywan, wyparte, to też jest kłamstwo, kiedy ja sama przed sobą nie jestem w stanie się obnażyć i powiedzieć, nie, nie, u mnie wszystko jest spoko, ja siebie lubię, ja patrzę w lustro, mówię do siebie kocham, ale kiedy to nie płynie prosto z trzewi, <laughs> ja tak często mówię, tylko z głowy, to to jest kłamstwo, które niestety obciąża nasze ciała. I dopiero te kulki zaczynają się stykać w momencie, kiedy poczujesz inną jakość. I tak jak powiedziałam, dojście do tego jest różne. Ja dzisiaj hmm, potrafię spojrzeć na siebie w lustro z zachwytem, powiedzieć wow. Ale kiedy kilka lat temu ktoś mi powiedział, że poprzez ćwiczenia, e, patrzenia w lustro i powtarzania sobie kocham siebie, kocham cię, kocham cię, kocham cię, zmieni się to, w czym jestem, to nie dość, że się śmiałam, ale w ukryciu próbowałam. Ale kiedy nie wierzysz, nie wierzysz w to, nie czujesz tego i robisz coś na siłę, to to nigdy nie zadziała. Choć być może na niektórych tak, bo każdy z nas jest inny. Co we mnie się takiego zmieniło? Poprzez procesy, w którymi pracuję, których doświadczałam, moją pierwszą sesją, która zdecydowanie była krokiem przełomowym w moim życiu, pierwszą sesją, którą otrzymałam, a właściwie szkolenie, bo ja od razu pojechałam na szkolenie Access Bars. Access Bars to delikatny dotyk na głowie w trzydziestu dwóch punktach i ta sesja w wielkim skrócie resetuje nasze oprogramowanie, czyli wszystkie punkty widzenia, schematy, te wszystkie nasze warstwy, zbroje, autopiloty, nadmierne myśli, pendolino w głowie i stres, lęk, wszystko to, co sami projektujemy poprzez te myśli, zaczyna się kasować. Czyli poprzez sesję Access Bars Można by powiedzieć, obieramy się z warstw cebulek po to, żeby dojść do tej swojej prawdy. I to był absolutny przełom w moim życiu, ale przełomem w relacji ze swoim ciałem i ze sobą był facelift. Uwielbiam ten proces, nie wiem, czy już tu o nim mówiłam, to jest energetyczna sesja. I szkolenia, które prowadzę i widzę, po prostu widzę, jak kobiety w oczach się zmieniają. Przepraszam mężczyzn, jeśli słyszą ten podcast, słuchają ten podcast. To nie jest tak, że facelift nie jest dla mężczyzn. Ja gdzieś, no, jestem kobietą, więc bliżej mi do czucia, doświadczania, do zrozumienia tego, w czym są kobiety. Dlatego często o tym piszę i mówię, że szkolenie facelift jest takim absolutnym must have dla każdej kobiety. Dlaczego? Bo zasługuje na to, żeby czuć się perfekcyjnie, czuć się jak milion dolarów i wiedzieć, że wszystko ma w sobie, bez względu na to, czy to ciało jest szczupłe, czy jest okrągłe, czy ma nogi krótkie, czy ma nogi długie, czy ma mały, czy duży biust, czy ma włosy proste, czy pofalowane. Bo my zawsze doszukujemy się czegoś, czego w sobie nie mamy. Facelift spowodował we mnie, że zaczęłam czuć, że to ciało naprawdę mnie wspiera. Zaczęłam uczyć się komunikacji z ciałem. Zaczęłam rozumieć, że wszystko, co mi ciało pokazuje, jest jego alfabetem. I kiedy pojęłam, że to ciało naprawdę jest dla nas nauczycielem, guru, hmm, pierwszym ostrzegawczym sygnałem, że ciało mi zawsze powie, co jest dla mnie dobre, a co wręcz przeciwnie mnie osłabi, to zaczęłam to ciało szanować. Paradoksalnie, kiedy zaczynasz to ciało akceptować, kiedy patrzysz na nie z zachwytem, to schodzi z ciebie tona ciężaru. Czym jest ten ciężar? Osądem, oceną, niezadowoleniem. Więc efektem ubocznym jest często, bo nie zawsze, bo nie każde ciało chce schudnąć, to w ogóle nie jest um, dla ciała problemem, chyba że robimy coś na złość.
Ale często te, te ciała po prostu tracą na wadze tylko dlatego, że pozwolimy im być takie, jakie są i podążamy za ich pragnieniem. Bo ciało ci zawsze powie, na co ma ochotę, co zjeść, co wypić, jaką aktywność włączyć albo kiedy odpocząć. I jakkolwiek kosmicznie i pff, nie wiadomo jak wydaje ci się ta droga i to, co mówię, to uwierz mi, że nie ma znaczenia, czy jakość, o której mówię, którą poczujesz na przykład na takim szkoleniu, ja mówię o tym, co mi zmieniło tą relację ze sobą, ale tych sposobów jest więcej. Każdy niech wybiera, ale szukaj. Szukaj tego swojego sposobu na to, by odnaleźć piękno w sobie. Bo kiedy zaczynasz w taki sposób na siebie patrzeć, kiedy dostrzegasz głębię swoich oczu, to wszystko wkoło wypełnia się taką energią i zaczynasz przyciągać do swojego życia taką jakość, którą masz w sobie. Zawsze to robisz, zawsze przyciągasz, więc czy warto szukać tej swojej drogi? Czy warto poszukać sposobu na to, by odnaleźć miłość do samego siebie? Ja powiem, że tak, ale wiesz co? Nie ufaj mi. Sprawdź z ciekawością, jakie to będzie dla ciebie, kiedy spojrzysz w lustro i powiesz: wow. Ćwiczenia, o których mówiłam na początku, w pierwszym, drugim czy trzecim, już nie pamiętam, w którym podcaście, kiedy przykładasz ręce do swojego ciała i czujesz, jak przez kilka sekund ono potrafi się rozluźnić, to jest dla ciebie pierwszy sygnał, jak wiele może się zmienić, kiedy pozwolisz temu ciału prowadzić cię przez życie. A zakochanie się w sobie jest czymś absolutnie magicznym. Dlatego uwielbiam swoją pracę. Choć Ja w ogóle tego nie czuję, że to jest praca. Sorry. <laughs> Ale jak myślę o pracy, to przypomina mi się moje poprzednie życie. dwadzieścia trzy lata pracowałam w, w ogromnym koncernie i tak, na samą myśl o pracy natychmiast przychodzi mi cel, realizacja i to wszystko, co trzeba, musisz, co wiecznie jest niedoskonałe, co zawsze może być lepsze. A to, co teraz, czym teraz się zajmuję, z taką miłością, akceptacją, czułością i tym, co się wypełniam, i dzięki temu, jakie osoby do siebie przyciągam, to za to uwielbiam to, te nasze spotkania. I nie ma nic bardziej satysfakcjonującego jak wiadomości od osób, które już po jednym szkoleniu zmieniają swoje życie i postrzeganie siebie, a co dopiero jak wdrażają wszystko, co na tym szkoleniu się dowiadują. Hmm. Jedyną stałą w twoim życiu jest zmiana. Więc jakby to było, gdybyś odważył się, odważyła się wziąć swoje życie w swoje ręce, bo życie masz jedno. Nikt ci nie obiecał jutra, więc to odkładanie po emeryturze pojadę, odpocznę, a w wakacje to to. Zakochaj się w sobie, pokochaj siebie i daj sobie poczuć, że taka, jaka jesteś, taki, jaki jesteś, jesteś najpiękniejszy i niepowtarzalny. I zadbaj o to, żeby znaleźć swój sposób. Nie musisz iść na kursy, o których ja mówię, ale znajdź swój sposób na to, żeby zatrzymać swój potok myśli, żeby wypełniać się inną jakością, inną energią i doświadczyć prawa przyciągania na sobie, a nie w teorii. Gorąco Was zapraszam do tych poszukiwań. A jeśli czujesz, że masz ochotę na spotkania ze mną, to ja bardzo często jestem w różnych miastach. Szczegóły znajdziesz na mojej stronie. Hmm. Uwielbiam Naprawdę uwielbiam spotkania z Wami i ten moment, kiedy zmienia się w Was energia i widzę błysk w oku. I to jest taki aha moment. O wow, to co teraz jest możliwe? Do zobaczenia na drodze. Jeśli masz ochotę dowiedzieć się, co w następnym podcaście, subskrybuj ten kanał i dostaniesz na pewno powiadomienie. A może serduszko albo kciuka. To będę wiedziała, że jesteś i słuchasz. Całusy. Do usłyszenia niebawem.